Święta Bożego Narodzenia. Politycy składają wam życzenia, ale co życzą członkowie rządu, to wy po prostu nie uwierzycie. To, co zrobił minister sprawiedliwości, prokurator generalny Waldemar Żurek, to się wylewa poza wszystkie standardy. No moi drodzy, za chwilę przejdziemy przez jego życzenia i razem uznamy, czy są to najgłupsze życzenia w historii złożone przez polityka, bo dziś Waldemar Żurek jest politykiem. Pokażę wam to, że Donald Tusk prawie się popłakał na posiedzeniu rządu. Nawet to powiedział, no prawie się popłakałem.
Mało się nie popłakałem.
Ja po prostu się prawie popłakałem, jak to oglądałem, bo nie mogę uwierzyć w to, co się stało na rządzie i to, co powiedział Donald Tusk. Będzie chwilkę o Konfederacji, będą też życzenia, więc jedziemy z tematami w Wigilię. Dajcie tylko proszę subskrypcję dla naszego kanału i kliknijcie dzwoneczek, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych filmach. A my już jedziemy, żeby nie przedłużać, moi drodzy. Politycy złożyli wam życzenia na święta. Zrobił to prezes PiS Jarosław Kaczyński, zrobiła to para prezydencka, robią to poszczególni posłowie, europosłowie. No generalnie wszyscy chcą wam życzyć błogosławionych, zdrowych, ciepłych świąt, żebyście byli w ogóle bogaci i żeby było cudownie. I ja też wam oczywiście tego życzę, jeszcze zaraz to zrobię na pewno na poważnie, a nie pół żartem, pół serio, tak jak teraz to opowiadając. Ale moi drodzy, to, co zrobił Waldemar Żurek, to przekracza wszelkie pojęcie i wszelkie standardy. Zresztą posłuchajcie, bo omówimy sobie to krok po kroku, co mówi Waldemar Żurek. Co wam pan minister życzy?
Kochani obywatele, bez was nie byłoby wolnych sądów, bez was nie byłoby niezależnego wymiaru sprawiedliwości. To wy stanęliście w obronie demokracji i za to wam szczerze dziękuję.
Moi drodzy, bez was nie byłoby wolnych sądów. Bez was Waldemar Żurek nie mógłby robić tego, żeby mieć w sądach swoich zaufanych ludzi. A jak już są wolne sądy za Waldemara Żurka, to jak jest wyrok tego sądu, który się Waldemarowi Żurkowi nie podoba, jak na przykład w sprawie europejskiego nakazu aresztowania Marcina Romanowskiego, to Waldemar Żurek wychodzi na konferencję, czyta orzeczenie sądu, czyta ten wyrok i krytykuje wyrok sędziego, krytykuje tego sędziego, chce wyłączenia tego sędziego i mówi, że będzie do skutku składał ponownie po to, żeby było tak, jak chce Waldemar Żurek. Wolne sądy! Wolne sądy! Wszyscy razem po prostu dla pana Waldemara. Dziękujemy wam! Dziękujemy wam, rządzący, że dzięki wam mamy takie wolne sądy, że jak już dadzą jakiś wyrok, to wy go krytykujecie. Panie Waldemarze, naprawdę, super na święta. Super, wszyscy się cieszą, naprawdę. Jedziemy dalej.
Życzę wam dużo zdrowia, żebyście też mieli zdrowe nogi i czasem mogli wyjść na ulicę i zaprotestować, gdy będzie łamana praworządność i gdy będzie niszczona demokracja.
To już mamy wychodzić? Panie ministrze, dobra, po świętach akurat, żeby spalić te kalorie, czy my już mamy wychodzić? Przecież ten sam sędzia, którego pan teraz krytykuje, ten z tych wolnych sądów, tak? Ten, który niedawno był przez pana chwalony, tak jest, bo ten sędzia, który zniósł europejski nakaz aresztowania dla Marcina Romanowskiego, on nie wydał do Niemczech tego gościa, co wysadził Nord Stream 2. I wtedy pan Waldemar Żurek chwalił, cieszył się z tego orzeczenia. Brawo, to jest dobra decyzja sądu, to był dobry wtedy sędzia, bohater wtedy to był, ale jak już jest wyrok nie po naszej myśli, to już nie. I pamiętajcie, Waldemar Żurek życzy wam zdrowych nóg, dobrych nóg, żebyście mieli siłę po prostu chodzić i protestować. To może jednak trzeba zacząć chodzić i protestować. Nie pod pałacem prezydenckim, tam gdzie koledzy pana Waldemara Żurka lubią protestować i chcieliby protestować, ale przed Ministerstwem Sprawiedliwości. Może jednak tak, no bo łamana jest praworządność, łamana jest demokracja. Wprowadza się ustawy, które są niezgodne z polską konstytucją, są krytykowane przez liczne środowiska. Za chwilę do tego dojdziemy. Ale posłuchajcie końcówki.
Życzę wam też spokoju i żebyście patrzyli z optymizmem na to, jak rozwija się Polska. Mamy jeszcze dużo do zrobienia. Liczę, że będziecie dalej wspierać to, co robię.
Nie no, naprawdę, ze spokojem to my nie możemy patrzeć na to, jak rozwija się Polska, bo jak na razie to mamy same złe informacje, prawie nic dobrego. No ale moi drodzy, Waldemar Żurek w rządzie jest mocny. Rząd spotkał się przed świętami, dzień przed Wigilią i przyjęto tak zwaną ustawę praworządnościową. Co to jest ta ustawa praworządnościowa? Ustawa praworządnościowa ma de facto rozjechać obecną Krajową Radę Sądownictwa, tak? Także ona ma ją wymienić, ma po prostu zmienić całkowite zasady wyboru sędziów i jak czytamy w serwisie PAP, Rada Ministrów przyjęła trzy projekty ustawy przedłożone przez ministra sprawiedliwości. Dwie z nich to kluczowe akty prawne dotyczące statusu sędziów powołanych z udziałem KRS oraz zasad funkcjonowania Krajowej Rady Sądownictwa. Z kolei trzecia wprowadzi zmiany w zakresie ksiąg wieczystych i Krajowego Rejestru Sądowego. Czyli oczywiście będą dzielić sędziów, ten dobry, ten zły, zaufali sędziowie w sądach, prawda? I mają rozjechać KRS. Prezydent Karol Nawrocki wprost zapowiada, że nie podpisze tej ustawy. Liczne środowiska sędziowskie, środowiska ekspertów, prawnicy konstytucjonaliści stwierdzili, że ta ustawa jest dramatycznie zła i nie powinna zostać przyjęta, ale rząd ją przyjął, co pokazuje, że Donald Tusk ufa ministrowi Żurkowi i chce politycznej awantury. No i moi drodzy, Donalda Tuska też wzięło na życzenia podczas Rady Ministrów. No niemal się tam nie popłakał, mówiąc, że o, Wigilia będzie wolna, pierwszy raz, jak to w ogóle cudownie, że ta Wigilia będzie wolna. No dobrze, super, świetnie, no tylko że to nie jest zasługa Donalda Tuska, bo bądź co bądź to jednak Lewica to przeforsowała, to był projekt Lewicy i Ministerstwo Pracy kierowane przez polityk Lewicy Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk prowadziło te przepisy o tej wolnej Wigilii. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy cieszycie się z tego, że w ogóle Wigilia jest dziś wolnym dniem od pracy, że sklepy są zamknięte i tak dalej. Co wy o tym myślicie, bo o to was nie pytałem. No ale moi drodzy, Donald Tusk na początku posiedzenia w te życzenia wplótł temat KRS-u. Zobaczcie.
Będziemy rozpatrywali projekty ustaw o przywróceniu prawa do niezależnego i bezstronnego sądu. Ustawy zmieniającej Krajową Radę Sądownictwa. Słyszę, że robi wrażenie. To są ustawy pełne nadziei, w tym sensie dobrze pasują do ducha świąt Bożego Narodzenia, bo wszyscy mamy nadzieję, że te starania także, które dziś podejmiemy, przywrócą taki ład w naszym systemie praworządności.
Czyli według Donalda Tuska ta ustawa KRS praworządnościowa, która doprowadzi do kolejnej awantury w polskiej polityce, odpowiada nastrojom świątecznym. <laughs> Tak jak ta cena paliwa na tej jednej stacji BP w Polsce, tak? Odpowiada prawdzie, panie Donaldzie, tak? Tego pan życzy Polakom. Cudownie. A na końcu tych życzeń Donald Tusk powiedział, że prawie się popłakał naprawdę. No powiem wam szczerze, że ja się też prawie popłakałem po tym roku. Nic dobrego. Sytuacja w NFZ tragiczna. Wiele dalej reform niespełnionych, niesprawdzonych. Nie ma nas w polityce międzynarodowej, nie ma nas nigdzie. No generalnie wstyd. Czy wy jesteście dumni z rządu i czy się popłaczecie, czy nie? Dajcie koniecznie znać. No i moi drodzy, gruchnęła taka informacja, że Ewa Zajączkowska-Hernik traci funkcję w Nowej Nadziei. Nie będzie już prezesem struktur warszawskich Nowej Nadziei. No i od razu są spekulacje. Wojna w Konfederacji, na pewno tam się pokłócili, Mentzen ją wyrzucił, w ogóle wszystko jest źle. Ale według informacji, które są podawane w mediach, między innymi chyba rzecznik Nowej Nadziei to powiedział, zmienił się status, struktura Nowej Nadziei, no i po prostu europosłowie nie mogą łączyć funkcji z funkcją prezesa regionalnego. To jest całkiem normalne, ponieważ głównie pracując z Brukseli czy z Strasburga nie da się dobrze zarządzać strukturami regionalnymi. I tu jest tylko jeden wątek, który każe mieć chociaż takie minimalne przypuszczenia, że tam może być jakiś konflikt, a nie jest to naturalna zmiana wynikająca ze zmiany statusu. Ponieważ na przykład gdy Platforma Obywatelska zmieniła status, także europosłowie nie mogą być szefami regionów, to jednak nie usuwa się od razu szefów regionów, tylko oni odejdą w kolejnych wyborach. Po prostu nie będą startować, nie będą uczestniczyć w reelekcji. Nowa Nadzieja robi to na szybko.
Natomiast czy tam jest jakiś konflikt? Pierwsze słyszę. Ewa Zajączkowska-Hernik wrzuciła zdjęcia w dzień przed Wigilią, kiedy po prostu pracuje w domu, przygotowuje święta, lepi pierogi, wszystko jest fajnie, piękna, radośna atmosfera, więc przynajmniej medialnie żaden taki konflikt w Nowej Nadziei nie wyciekł. Ja o nim nic nie wiem, więc myślę, że nie warto tutaj spekulować, że dzieje się coś złego. Zresztą będziemy to obserwować, moi drodzy. A skoro i moje życzenia mają być dla Was, to ja naprawdę szczerze od serca życzę Wam błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech się Wam spełni wszystko to, o czym marzycie. Dziękuję Wam za cały czas poświęcony tutaj na kanale. Proszę oczywiście o więcej, żebyśmy się dobrze bawili, ale też rozmawiali o poważnych sprawach. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo ciepła, dużo spokoju, radości z życia i wszystkiego, czego pragniecie. Ale tak naprawdę od serca pragniecie, a nie to, co zeskrolujecie sobie z mediów społecznościowych. Poszukajcie w swoich wnętrzach tego, czego potrzebujecie i niech właśnie to Wam się spełni. Błogosławionych świąt. Chrystus się rodzi.